Od 28 czerwca w XTB można zakładać konto IKZE, czyli indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Dzisiaj o tym koncie właśnie. Najpierw czym jest to konto, potem o koncie IKZE w XTB właśnie i na koniec podsumujemy sobie, dla kogo to konto jest. Niestety, brutalna prawda jest taka, że państwowa emerytura nie wystarczy na godne życie. Wiek emerytalny może być zmieniany przez każdą kolejną władzę, a współczynnik zastąpienia, czyli stosunek emerytury do ostatniej pensji, spada z roku na rok. I teraz czym jest to konto IKZE? No IKZE to obok IKE jeden z najlepszych sposobów, żeby zadbać o swoją finansową przyszłość. Możesz je założyć już od 16 roku życia, choć osoby niepełnoletnie muszą mieć własny przychód, żeby wpłacać składki. Wpłaty na IKZE można odliczyć od dochodów PIT, to jest realna oszczędność, która pozwala odliczyć od 12 do nawet 32% podatku dochodowego. Każdą wpłatę można odliczyć w PIT rocznym. Warunkiem natomiast uzyskania zwolnienia z podatku belki jest wypłata środków z IKZE dopiero po ukończeniu przez inwestora 65 roku życia oraz dokonania wpłat przez co najmniej 5 lat kalendarzowych. Wpłaty środków z IKZE po spełnieniu tych warunków nadal jednak wiązać się będą z koniecznością zapłaty zryczałtowanego podatku w wysokości 10% od całości kapitału, niezależnie czy to zyski, czy to straty. Warto wiedzieć, że środki z IKZE są dziedziczone, ale spadkobiercy również zapłacą 10% podatku przy wypłacie z IKZE. IKZE ma roczny limit wpłat i tutaj ustalany jest on co roku na podstawie średniego przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce. I dla osób fizycznych to jest współczynnik 1,2 średniej takiej pensji, a dla prowadzących działalność 1,8. W 2025 te limity wynoszą odpowiednio 10 407 zł i 60 groszy i 15 611 zł i 40 groszy. I IKZE oczywiście opłaca się, jeżeli mamy długi horyzont inwestycyjny, bo wtedy możemy spokojnie skorzystać z korzyści na koniec, ale w momencie, kiedy będziemy chcieli wypłacić środki przed 65 rokiem życia, będzie trzeba tę wypłatę rozliczyć w zeznaniu podatkowym jako nasz dochód i zapłacić od niej podatek. No ale oczywiście do 30 tysięcy złotych na skali podatkowej mamy zwolnienie z podatku dochodowego. Co też istotne, przy wypłacie z IKZE jest tak, że musimy wypłacić od razu całą kwotę. W przypadku skali podatkowej jest to dosyć istotne i warto o tym pamiętać.
A jak będzie wyglądało IKZE w XTB? Bliźniaczo do oferty IKE, czyli na rachunkach IKZE w XTB dostępne są standardowe oferty akcji i ETF-ów, które obejmują zarówno instrumenty polskie, jak i zagraniczne. I co istotne, XTB nie pobiera prowizji za obrót akcjami i ETF-ami standardowo do 100 tysięcy euro miesięcznego obrotu. Po przekroczeniu tego limitu naliczana będzie prowizja w wysokości 0,2%, minimum będzie to 10 euro. Może również zostać naliczona opłata za przewalutowanie w wysokości 0,5%, o czym później. No i warto dodać, że środki zgromadzone w ramach IKE i IKZE w XTB są zwolnione z opłaty depozytowej, która w XTB bywała. Jest to custody fee. No i zgodnie z filozofią Mobile First możliwość założenia konta IKZE jest dostępna wyłącznie w aplikacji mobilnej XTB. Wersja desktopowa planowana jest dopiero na 2026 rok, a w pierwszym etapie użytkownicy będą mogli otwierać jedynie nowe rachunki IKZE, czyli od 28 czerwca. Natomiast funkcja przenoszenia istniejących kont zaplanowana jest stopniowo do końca 2025 roku. No i teraz w zasadzie na dzień dzisiejszy można tam założyć nowe konto IKZE, natomiast do końca roku 2025 prawdopodobnie będziemy mieli możliwość przenoszenia już istniejących kont IKZE do właśnie XTB. Jeżeli chodzi o wersję desktopową, no to 2026 rok i w przypadku IKE pewnie będzie to podobna data. I na koniec powiedzmy sobie w skrócie, dla kogo jest to konto. A żeby powiedzieć, dla kogo jest to konto, to przyjrzyjmy tak naprawdę porównaniu trzem obecnie dostawcom kont IKZE i jest to XTB, mBank i Bossa. I na podstawie stawek, prowizji po prostu opowiemy sobie, kiedy i gdzie warto konto założyć. I jak widzimy, no to tutaj warunki są takie, że prowizja w XTB wynosi 0%, prowizji minimalnej również nie ma, natomiast jest to półprocentowe przewalutowanie. Jeżeli chodzi o mBank i Bossę, no to mamy 29 setnych procenta, jeżeli chodzi o prowizję, ale minimalnie 14 zł. Natomiast przewalutowanie zaledwie 0,1% i tutaj jest oferta lepsza od XTB. No i jeżeli spojrzymy na tą tabelę, no to nasza prowizja za transakcję od konkretnej kwoty, którą macie na białą czcionką na zielonym tle wyświetloną. Jeżeli chodzi o XTB, no to przede wszystkim warto wiedzieć, że to, co teraz widzimy, to działa tylko w momencie, kiedy będziemy robili przewalutowanie. Więc jeżeli nie planujemy inwestować w innej walucie niż polski złoty, no to XTB będzie totalnie bezkonkurencyjne, bo zawsze te transakcje będą praktycznie za darmo. No chyba że w przyszłości się coś zmieni, ale na to się nie zanosi. No i jeżeli będzie za darmo, no to Nie ma lepszego wyboru i to trzeba sobie jasno powiedzieć. Jedyny limit to tak naprawdę ten miesięczny obrót 100 tysięcy euro, czyli ponad 400 tysięcy złotych obrotu, żeby na koncie IKE czy IKZE wykorzystać ten limit. No ciężko to naprawdę zrobić, przynajmniej w pierwszych latach istnienia takiego konta. Jeżeli chodzi o moment, w którym będziemy przewalutowywać nasze środki i będziemy na przykład kupować raz w miesiącu, raz na kwartał, czy raz na pół roku, albo raz na rok coś w postaci na przykład ETF-u na jakikolwiek indeks w walucie obcej, no to będziemy musieli liczyć się z przewalutowaniem, a za to przewalutowanie w XTB płacimy 0,5%. I okazuje się, tak jak w przypadku konta IKE, tak i w przypadku konta IKZE, jeżeli robimy transakcję do 3,5 tysiąca złotych jednorazowo, to zawsze do tej kwoty będzie opłacało się mieć konto w XTB. Powyżej tej kwoty będzie to albo mBank, albo Bossa. Natomiast jeżeli będzie to 3,5 tysiąca złotych przewalutowane na inną obcą walutę, no to zawsze po prostu w XTB i w innych wymienionych tutaj, czyli w mBanku i w Bossie, prowizja będzie po prostu taka sama. I podsumowując, w większości przypadków XTB wypada naprawdę najlepiej, przy czym warto pamiętać, że oprócz tego, że wypada najlepiej, to jeszcze ta prowizja jest zerowa. Natomiast jeżeli prowizja się pojawia, to przy małych transakcjach znowu XTB wypada najlepiej, a coraz gorzej im te transakcje będą większe. Tylko pamiętajcie, że nie zawsze musicie kupować coś w obcej walucie i nie zawsze będziecie robili duże transakcje, więc może warto czasami zapłacić w XTB za transakcję więcej, ale mieć tą pewność, że jeżeli będziemy chcieli kupować co innego, to będziemy kupowali to bez prowizji, na przykład jakieś polskie akcje spółek dywidendowych, bo to już jest naprawdę najlepszy wybór, jeżeli chodzi o konto IKE czy IKZE. No i warto pamiętać też, że zawsze możemy zmienić sobie dostawcę naszego konta IKE czy IKZE. Ustawowo jest tak, że jeżeli będziemy zmieniali dom maklerski powyżej roku uczestnictwa w tym domu maklerskim, więc jeżeli mamy konto IKE czy IKZE już w tym domu maklerskim czy u brokera ponad rok, to przeniesiemy do innego brokera to konto za darmo. Natomiast w momencie, kiedy takie konto posiadamy w danej instytucji poniżej roku, no to w XTB możemy oczywiście przenieść takie konto, ale zapłacimy za to 200 zł. Tylko pamiętajcie, że można to zrobić, nie jesteśmy uwiązani, możemy sobie skakać tak naprawdę co roku do innego do innego dostawcy takich kont i sprawdzać. Więc jeżeli zastanawiacie się nad kontem IKZE, no to ja zostawię link w opisie, możecie sobie tam założyć takie konto. Dodatkowo, jeżeli wpiszecie przy zakładaniu tego konta kod referencyjny Finansowa TV, to otrzymacie też kurs inwestowania za darmo. Natomiast jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o koncie IKZE, a w zasadzie o pułapkach, które konto IKZE posiada, to ja nagrałem taki film 7 pułapek IKZE. Zachęcam, naprawdę jest to materiał obowiązkowy dla każdego, kto konto IKZE posiada, bądź też konto IKZE posiadać zamierza. Cześć.